Za mną jest woda, a ja mam tylko spławiczek, czerwone robaki i pinki.
A to, co pływa w tym małym stawie, to jedna wielka zagadka.
Od razu mówię, to nie jest moja wędka, tylko brata mojej dziewczyny. Niezawodny sprzęt, słuchajcie. Tu jest płytko, ale grunt ustawimy tak 30 cm. A na pierwszy ogień idą pineczki, w wodzie ma się dziać.
Wiedziałem jedno, coś w tym stawie musi pływać, więc założyłem robactwo i przygotowałem się do pierwszego rzutu.
Tutaj nieopodal krzaczka jest fajna miejscówa. Czuły punkt.
Od czasu do czasu mój spławik dawał jakieś znaki życia, ale nie było to nic pewnego, więc cały czas czekałem. Nagle mój spławik zatonął, a mi pozostało jedynie zaciąć rybę.
Jest pierwszy fish.
Nie spodziewałem się, że ta ryba będzie tak silna na samym starcie. Patrzę, a to okoń.
Wow, jaki okoń! Nie no, powiem wam, że takiego okonia się nie spodziewałem.
Najlepsze jest to, że wpuszczałem tu okonie, ale wtedy miały 5 cm, naprawdę ładnie rosną. Ale ta woda ma też swoje tajemnice.
Pływa tu, słuchajcie, lin, amur, płoć, karaś, wzdręga, naprawdę kupa gatunków.
I w kolejnych filmach postaram się je wszystkie złowić.